Witajcie wszyscy. Nie widzieliśmy się chwilę. Ta przerwa była spowodowana chorobą, ale już jestem, już wróciłem. Może być parę cięć spowodowanych jeszcze małym kaszlem, może katarem. Ale dzisiaj gramy w horror Project 13 Research Group on Human Preparation and Psychological Effects. Jest to ciężko by się nie domyśleć, jest to horror, więc po prostu lecimy. Wow, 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 wow. Okej. To jest Unity jak chuj. Oh my god, dobra. Projekt 13. Próba spaceru albo chodzenia. 0. Okej, co jest tu? Projekt 13. Proszę nie omijać anomalii. Raportować anomalie. Nie znaleziono żadnych anomalii, więc nic nie reportuj. Po 13 spacerze jesteś wolny. Okej. Co tu się dzieje? Jakiś szpital psychiatryczny? Jesteśmy w jakimś kombinezonie. Szukamy anomalii, tak? Dobra. What the fuck? Aha. No. Okej. I ja płaciłem za to kasę. Nie wierzę. Oh my god. Dobra, no lecimy. Co to za kurwa jakaś pojebana izolatka? Ptaszek. Ojej, oj. Dzień dobry.
Anomalii mam zgłaszać, to znaczy, że tu będą się działy jakieś dziwne rzeczy, czy po prostu mam zapamiętać, jak wszystko wygląda, bo będzie coraz dziwniej. Mhm. Ciesz się, kolego, ty bynajmniej masz drzwi, on nie miał. Be fresh. Wow. Sama kola. Tylko personela. Chwila, chwila. Okej. Anomaly Report Unit. No nie no, nic dziwnego nie było. Znaczy... O Jezu, się wczytało. Walk attempt 0? To nie powinno być 1? Czemu jest tu tak ciemno teraz? Dobra. A... Koleżka sobie dalej leży. Pani dalej ma ptaszka. Pan dalej sobie chodzi. Mhm. No, chyba nic się nie zmieniło, nie? O! Ty jesteś anomalią. Ty powinieneś napierdalać w tą szybę. Jest anomalia. I co? Nie muszę wskazać, że pan się już dobrze czuje? Nie muszę? Kurwa, za dźwięk był. O, teraz. Walk attempt 1. Mhm. Myślę, że jego anomalia to będzie masturbacja tam. Czy ten plakat tu wcześniej był? Robaker. No on sobie znowu stoi. Ale teraz go chyba coś świerzbi. <laughs> I teraz nie wiem, zgłosić to jako anomalię? Czy co? Teraz trochę nie wiem.
Nie no bo... Zero, czyli powinienem zgłosić. Alright, alright, alright. Dobra, czajmy. Czyli ty jesteś anomalią, bo ty na początku napierdalałeś głową w ścianę. To reporcik. I znowu reporcik, bo ciebie dalej świerzbi pała. Zero? Kurwa. Tu o coś innego chodzi. No dobra, powiedzmy, że teraz nie ma anomalii. I teraz jest jeden, dobra. I teraz szukamy anomalii. Nie jesteś anomalią, babciu. No jak dla mnie wszystko jest okej. Dobra, idziemy bez żadnej anomalii znowu. O, i dobrze, myślałem, że jest okej. Nie? Co to było? Ktoś kaszle. To będzie anomalia. Czy ty kaszlałeś? Ja pierdolę, jaki pojeb. No, nie no, jak dla mnie nie ma żadnej anomalii znowu. I zajebiście. Ciebie tu chyba nie było. Ale pewnie jestem debilem znowu. O matko. Na którym poziomie zacznie się coś dziać? Okej, okej. Tylko co to było? Dziadek, ty tam nic nie kombinuj. Co to kurwa za dźwięk? Skąd on pochodzi?
Gdzie on w ogóle idzie? Ty, ja bym zgłosił anomalię. Bo kurwa coś tam, jakaś klatka coś nie teges. No ja dalej to słyszę. Nie pojebało mnie, prawda? Nie mam pojęcia, co to. Dobra, zgłoszę anomalię, zobaczymy. Jak będzie 0, to się wkurwię. O! Czyli dobrze. Ja naprawdę jestem debilem i nie zwracam uwagi na takie rzeczy. Ja nie wiem, czy to było. A ten kwiat? Wait a minute, wait a minute. Okej. Jestem debilem i tyle. Ja pierdolę. Okej, mamy anomalię, mamy anomalię. Taką już pewniaczka. Szósty. Szósty spacer. Czy ty kiedyś coś zrobisz? Ale ta babka mi kiedyś pierdolnie jumpscarem. Coś zbyt spokojna jest. Nie, nie no, wszystko jest okej teraz, nie? Jak to kurwa zero? Gdzie była anomalia? O ja pierdolę. No to chyba widzimy się po cięciu. Sobie biegam, próbowałem tu zespeedrunować, zapamiętując, co się działo, nie? I już któryś raz jestem na 0. Na spacerze pod numerem 0. Dochodzę do wniosku, doszedłem do wniosku, że to kurwa wszystko jest randomowe i nie wyuczę się tego na pamięć.
Więc to trochę potrwa. Kurwa. Kupiłem grę na myślenie, a ja w tym nie jestem dobry. Czy to tak jakoś dziwnie mrugało wcześniej? Co do kurwy. Spoko. Generalnie taka anomalia jest spoko, bo... Ja pierdolę! Dawaj to, dawaj to! Pati, pati! Takiej anomalii nie da się nie zauważyć. To też nie jest normalne. Nie uważasz? Dwa razy z rzędu było coś mocnego. Czyżby teraz było spokojnie? No ja nic nie widzę dziwnego, nie? No nic dziwnego to tu nie ma. Ja bym nie zgłaszał teraz nic. Wow, 3. Robimy progres. Slowly, but we're getting there. Ojeju, jaki... Jeju, biedaczek. Co to, lasiodra? Nie, to nie jest lasiodra parahybana. Tak jakby ktoś pytał, znam się na pająkach. Na ptasznikach. Nie no, to nie... Powiedziałbym, że to terafosa taka największa. Terafosa. Nie wyskoczysz, prawda? Ja pierdolę.
Co było tą anomalią? W ogóle to mi się bardzo kojarzy z portalem, nie? Wchodzisz na następny poziom i masz takie te panele, które ci mówią, co cię czeka i który to numer testu. O nie. O nie. Przykro mi. To coś mocniej zlagowało, coś się chyba wczytywało. Sutek. No dobrze, mamy kolejną anomalię. Ptaszek widzę, że już jest dobrze wszystko. Z 4. To łóżko się świeciło pod spodem, miało jakieś ledy. LEDowe łóżko szpitalowe. No nieźle. Kurwa no, jak dla mnie wszystko jest okej. Ty tu byłeś? I have no idea. Jak dla mnie brak anomalii będzie 0. Pu, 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 pu. O, 5. Teraz musi być. Chociaż nie zlagowało mi jakoś, więc się nic nie wczytało. Nic się nie dzieje. Nic. Nic a nic.
Ale słyszę to takie dziwne mrowienie. Dobra. Słyszę mrowienie. Jak nie dam raportu i będzie 0, to będę wiedział, że jak słyszę mrowienie, to dać raport. Zobaczmy. Trzeba było dać raport. Okej. Tam ktoś... Ja po prostu wolę sobie przejść na szybko. Nie rozglądać się. A było dobra, odwracam się. Okej. Nie, come on. This shit was scary. Słyszę mrowienie. Słyszę mrowienie. Więc gdzieś ta anomalia jest. Ale gdzie? Tutaj ją najgłośniej słychać. Mam pusty pokój, okej. Dobra, zaznaczamy. Jest mrowienie, to znaczy, że nie wiem, gdzie niby ta anomalia, ale... No i znowu słyszę... Nie, kurwa, nie czaję tej gry. Jestem jakimś debilem? Tam też coś było nie tak. To będzie coś ostrego, bo mam lagi. Co jest, kurwa?
Czekaj, co w ogóle? Co? Jak to działa? Bleh. Oh my fucking god. Ja pierdolę. Dobra. Ja mam dosyć. Ja się poddaję. Muszę zobaczyć sobie na nagraniu, czy to ze mną jest coś nie tak, czy to z tą grą. Ja autentycznie nie widzę żadnych anomalii. Pokazuje mi cały czas, że gdzieś była. Ja nie wiem. Ja po prostu nie wiem. A Boże, chodzę w kółko i w kółko od jakichś kurwa 40 minut, nie? Nagram drugi odcinek z tego, ale pierw muszę zobaczyć. Nie, może. O, może wy napiszcie w komentarzu, jeśli coś zauważyliście, bo ja obecnie się poddaję, więc do zobaczenia. Zero.